Witajcie. Dzisiaj będzie o afroamerykańskim piątku. Black Friday, Black Friday. No, trochę mnie Philips zmierzwił swoją super promocją, która przyszła na maila. Jeśli pamiętacie, stary, stary film. Chyba sprzed 3 lat. Tego to żelazko ma już 4 albo i 5. Kiedyś trafiłem na tak zwanych returnach za grosze. Piękne żelazko Philips Azur Ionic. No ale jak już widzicie, mocno zdezelowane. Tu cała guma odeszła, raczej została oderwana, jak zaczęła się szczępić, bo przeżyło już nie jeden upadek. Tu nawet końcówka się zawinęła. No i działać działa, ale wypadałoby już wymienić. Więc jak dostałem super promocję dzisiaj na maila, no to stwierdziłem, czemu by nie skorzystać. A promocja brzmiała mniej więcej tak. Tomasz, nie przegap przedsprzedaży z okazji Black Friday. Złap okazję, ruszyła nasza przedsprzedaż na Black Friday dla klubowiczów Mój Philips. Kup teraz do 50% taniej. Lubisz okazję? W takim razie nadszedł czas dla Ciebie. Skorzystaj z naszych ofert przedsprzedażowych na Black Friday dedykowanych dla klubowiczów Mój Philips i zyskaj nawet 50% zniżki na swoje ulubione produkty. Tylko się pośpiesz, bo wkrótce znikną. Twój kod przedsprzedażowy dla klubowiczów Mój Philips. I tak dalej, i tak dalej. No to co? Sprawdźmy, ile w tym prawdy. Sprawdźmy, sprawdźmy, ale zanim sprawdzimy, no po czymś takim moglibyście się poczuć jako wyjątkowy klient, jakiś tam członek ekskluzywnego klubu, dostajecie do 50% zniżki, potężny rabat, prawda? No tylko że rabat od ceny tak zwanej MSRP, czyli Manufacturer Suggested Resale Price, po naszemu cena sugerowana przez producenta do odsprzedaży detalicznej. Tylko kto sprzedaje za taką cenę MSRP? Nikt. Sobie wróciłem na Ceneo. No, wróciłem sobie potem na Ceneo, bo na początek stwierdziłem, że skoro jest promocja, może kupimy żelazko 50 czy tam 40%, bo tak było w przypadku żelazka, ono było w kategorii do 40%. Normalna cena 359 zł. Niewiele sztuk w magazynie, zostały tylko dwie. Wrzucamy je w sklepie. Cena po wprowadzeniu kodu promocyjna 239 zł. Rewelacja. Ładny rabacik, no ale coś mnie tknęło, żeby sprawdzić, ile tak faktycznie na rynku kosztuje to żelazko. Wrzuciłem sobie cenę, to znaczy cenę. Produkt w Ceneo Philips GC4564/20. I co?
No tutaj pierwsza sugerowana tam 289 zł, ale kolejne posegregowane od najtańszej 276,21. Bez łaski, bez żadnych zapisów do żadnych klubów, otrzymywania regularnych spamów. Po prostu wchodzimy, kupujemy. Dodatkowo to jest sklep na Allegro z fakturą, sprawdzałem. Dostawa za darmo w ramach Smart. Także gówno, a nie promocja. Ile tu jest? 276, tam 239. To ile to jest? 13%, a nie 40%. No fakt faktem, mimo wszystko taniej, no ale za takie mydlenie oczu nie kupimy tego żelazka. Poczekamy na prawdziwą promocję, a może poszukam znowu, czy jakieś returny są z Anglii. No tak jak się włączyło, tak jak wam wtedy mówiłem, tutaj jedyny problem był bezpiecznik we wtyczce, wystarczyło wymienić, a żelazko było perfekcyjnie nowe. Także co wy sądzicie o tych czarnopiątkowych promocjach? Niestety większość to tak zwany bullshit, w szczególności jeśli popatrzy na AliExpress. Tam w tej chwili wszystkie ceny poleciały do góry, żeby potem oczywiście móc mydlić oczy, że się daje ładną zniżkę. Ale są aplikacje, które pozwalają sobie podejrzeć ceny. Także wrzucę Wam linki tutaj pod spodem. Albo linki, albo screenshoty, bo nie wiem, czy do Apple Store'a da się bezpośrednio linka wrzucić. No są dwie apki, które pozwalają wrzucić linka z AliExpress i wtedy pokazują nam trend historyczny cen. I w znakomitej większości przypadków niestety jest tak, że Black Friday cena idzie tak do góry, potem jest spadek w dół, z tym, że często spadek w dół do jakiegoś tam poziomu powyżej tego, co było wcześniej. Także promocji tak naprawdę nie ma. A na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. A jakbyście chcieli taką koszulkę, to link też znajdziecie poniżej. Na razie to tyle. Hej!